Buongiorno, come state? Perché io sto molto bene e sono felice che voi siate qui con me. Dzień dobry wszystkim. Serdecznie witam Was na kolejnej lekcji kursu Język włoski krok po kroku. Już możemy zdecydowanie powiedzieć che siamo felici che, ponieważ umiemy użyć trybu congiuntivo. I dzisiaj serdecznie zapraszam na kolejną lekcję z cyklu congiuntivo. Na poprzednich dwóch przypomnę, jeżeli ktoś nie oglądał, to zachęcam, jeżeli ktoś oglądał, to zachęcam do przypomnienia sobie. Poznaliśmy tryb congiuntivo, congiuntivo presente i congiuntivo passato. Dzisiaj kolejna lekcja poświęcona congiuntivo imperfetto. To jest cały czas ten sam tryb, więc jego zastosowanie, sytuacje, kiedy będziemy go stosować, są te same. Są te same, co przy trybie congiuntivo presente, przy congiuntivo passato, czyli wszelkie nasze subiektywne odczucia, uczucia, pragnienia, wyrażenia zadowolenia, obawy czy wątpliwości. Te same czasowniki wprowadzają nam tryb congiuntivo, także jest okazja, żeby sobie przypomnieć albo kolejnych kilku się nauczyć, jeżeli są dla nas nowe. Serdecznie do tego zapraszam, zachęcam. Ale ważne jest tutaj przy trybie congiuntivo imperfetto, że ten czasownik główny nie będzie już w czasie teraźniejszym, jak to było przy congiuntivo presente i passato, ale czasownik główny będzie w czasie przeszłym. To jest bardzo ważne. Czyli ja sądziłam, ja myślałam, ja się bałam, czy my się obawialiśmy, my przypuszczaliśmy. Czasownik główny będzie w czasie przeszłym. W wyrażeniach osobowych będzie to bisognava, era meglio, era impossibile, sembrava che. Pamiętamy, że jest to che, które oznacza nasze polskie że, po którym występuje czasownik odmieniony osobowo. Czasownik główny jest w czasie przeszłym, którymś z czasów przeszłych. Dotyczy to sytuacji również, kiedy mamy spójniki. Czasownik wprowadzający będzie, zdanie to główne, będzie w czasie przeszłym. Potem będzie też ten sam spójnik, ale czasownik będzie w czasie przeszłym. Podobnie jak będzie zaimek albo sytuacja z zdaniem porównującym w stopniu wyższym czy ze stopniem najwyższym. Czasownik będzie w czasie przeszłym.
I teraz jak stworzymy czasownik w trybie congiuntivo i w czasie imperfetto? Jeżeli chodzi o imperfetto, kto pamięta z trybu oznajmującego, to się już cieszy na samą myśl, że w czasie imperfetto niedużo mamy czasowników nieregularnych. Zdecydowana, zdecydowana większość są to czasowniki regularne i tworzące czas imperfetto w sposób regularny. I podobnie sytuacja się ma z trybem congiuntivo w czasie imperfetto. Większość czasowników są to czasowniki regularne, czyli po odcięciu are, ere bądź ire, i tu przy ire z kolei też nie jest ważne, czy czasownik należy do grupy trzeciej A czy trzeciej B, dodajemy końcówki. Guardassi, guardassi, guardasse, guardassimo, guardaste, guardassero. Scrivessi, scrivessi, scrivesse, scrivessimo, scriveste, scrivessero. Aprissi, aprissi, aprisse, aprissimo, apriste, aprissero. A jeżeli chodzi o czasowniki nieregularne, no to wiadomo, że czasownik essere <laughs> będzie czasownikiem nieregularnym, avere jest czasownikiem regularnym. Ja go umieściłam tutaj, ponieważ zwykle szukamy go wśród nieregularnych, ale czasownik avere odmienia się zgodnie z regułami czasowników zakończonych na ere, więc jest on zupełnie tutaj regularny. Natomiast essere, fossi, fossi, fosse, fossimo, foste, fossero. A jeżeli chodzi o pozostałe nieregularne, to czasownik stare i czasownik dare zmieniają swoje tematy zupełnie do odmiany. Stare ma ste, stessi, stessi, stesse, stessimo, steste, stessero. Natomiast dare de, dessi, dessi, desse, dessimo, deste, dessero. Fare ma temat nieregularny, ale jest on już nam znany z czasu imperfetto. Facessi, facessi, facesse, facessimo, faceste, facessero. I podobnie czasownik dire, dicessi, dicessi, dicesse, dicessimo, diceste, dicessero. I bere, bevessi, bevessi, bevesse, bevessimo, beveste, bevessero.
No i teraz, kiedy użyjemy trybu congiuntivo imperfetto, powiedzieliśmy sobie, że czasownik główny musi być w czasie przeszłym, w którymś z czasów przeszłych i dla wyrażenia czynności równoczesnej bądź przyszłej użyjemy congiuntivo imperfetto. Czyli już nie mam nadzieję, ale miałam nadzieję, że przyjdziesz do mnie. Io speravo che tu venissi da me. Oni obawiali się, że do nich nie zadzwonię. Loro avevano paura che io non gli telefonassi. Ona chciała, żebyście napisali, czy to teraz, czy w przyszłości. Lei voleva che voi scriveste. Powiedziałam ci wszystko, pod warunkiem, że nie powtórzysz tego nikomu. Ti ho detto tutto a condizione che tu non lo ripetessi a nessuno. Czyli czasownik główny jest w czasie przeszłym i chcemy wyrazić czynność przyszłą bądź równoczesną i do tego stosujemy congiuntivo imperfetto. No to jak powiemy, że byłam szczęśliwa, że przyjdziecie do mnie? Oni myśleli, że Laura wyjeżdża pociągiem. Marco kupił pizzę, mimo że nie był głodny. Było ważne, abyście poszli do lekarza. Czy powiedzieliście w ten sposób? Ero felice che veniste da me domani sera. Loro credevano che Laura partisse in treno. Marco ha comprato la pizza sebbene non avesse fame. Era importante che voi andaste dal medico. Jeżeli tak, no to świetnie, bravi. Sono molto felice che voi abbiate fatto bene l'esercizio. Jestem z Was również bardzo dumna. Mam nadzieję, że tryb congiuntivo podoba się Wam coraz bardziej. Dzięki niemu jesteśmy w stanie powiedzieć naprawdę bardzo dużo i wyrazić w końcu nasze uczucia, odczucia, co jest niezwykle istotne i ważne. W związku z tym warto uczyć się trybu congiuntivo. Zapraszam oczywiście na stronę www.lalalingua.pl, gdzie możecie zaopatrzyć się w notatki z naszych lekcji, jak również w zeszyty ćwiczeń w formacie PDF. Zachęcam do subskrypcji kanału, do regularnego zaglądania do lekcji, żeby utrwalać sobie, przypominać, powtarzać to, co już wiecie, albo douczać się nowych rzeczy i poznawać ten piękny język włoski. A za dzisiaj serdecznie dziękuję. Arrivederci, alla prossima. Ciao, ciao.